Częstym problemem przy łowieniu na plecionkę są jej właściwości pływające. Jest na to sposób. Pokażę, jak ja to robię. Akurat jestem przed rzutem. Bardzo ważne jest, żeby od razu po rzucie postarać się, żeby plecionka opadła rozciągnięta, tak? Jeżeli mamy wiatr, to musimy tak rzucać, żeby nie utworzył się balon, bo on po prostu utrudnia zatapianie. I teraz zarzucamy. Doleciało, od razu bierzemy wędkę bardzo nisko i tu w ten sposób palcami delikatnie naciągam plecionkę. Ja widzę, że ona pomalutku tonie, ale im mamy wędkę głębiej w wodzie i tutaj sobie, o, podciągam delikatnie, widzę, że ta plecionka zatapia się. Dzisiaj jest troszeczkę łatwiej, bo jest wiatr, ale nawet przy flaucie nie trwa to bardzo długo. Zobaczcie, tu mam taki luz wybrany. O, już teraz wiem, że zaczynała plecionka. Mogę sobie odłożyć wędkę, dosłownie wybieram luz i mam zatopioną plecionkę. Łowię na 60 metrach, zajęło to, myślę, 10 sekund. Tak więc mówię, bardzo proste rozwiązanie, a które nam ułatwia łowienie.